Always, wherever is any control, petrol, airport or something, the border, oh my god, I always so full of stress.
Yeah.
I don't know why, it's because I... No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień! Tak jak widzieliście, właśnie przejechaliśmy granicę i znaleźliśmy się w Chorwacji. Chciałem, żeby coś może Didem powiedziała o przekroczeniu granic, ale chyba jest zmęczona. Także powiem wam, tak jak było na początku, coś tam mówiłem po angielsku, że nieważne, czy jestem na lotnisku, czy przekraczam granicę i tak dalej, zawsze czuję, że ktoś będzie miał jakiś problem do mnie. <laughs> Nie wiem, czy to dlatego, że nie wiem, tak już chyba z Polski wyniosłem, że zazwyczaj jakieś kontrole policji i tak dalej. No nieważne, co by się nie działo, jak czysty bym nie był, tak na pewno ktoś znajdzie jakiś powód, żeby zrobić problem. No ale no co, no nie było żadnego problemu. Wjechaliśmy bez problemu tak naprawdę. Jedyne, co musieliśmy podać, to musiałem podać numer telefonu swój i pytali nas, na jak długo chcemy wjechać do Chorwacji. W sensie pytali się, gdzie jedziemy. No to ja mówię, że tu, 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 tam, ona. Gdzie? Ja mówię, no tylko do jednego miasta. No i powiedziałem, na ile? Mówię, nie wiem, 5 dni. No i tyle. No i przejechaliśmy, także spoko. Didi pokazała swoje dokumenty, ja pokazałem swoje dokumenty i w sumie to spoko. Odpoczywamy sobie po drodze i ciśniemy, nie?
Croatia! Woo woo! Oh my god, your background, so cool. Holy moly! Oh, I don't know where to look because everything is so beautiful.
No to co? No to witamy Was serdecznie nad morzem w Chorwacji. Na wyspie, nie mam pojęcia, jak się to wymawia, na wyspie Krka. <laughs> Chyba wiecie, o co chodzi. I mamy fajną miejscówkę. Tam sobie stoimy, tutaj o. Tu gdzie sobie ci ludzie idą. Mamy piękny zachód. I z tego, co przeczytałem w informacjach różnych blogów, z różnych relacji, prawnie i tak dalej, w Chorwacji, jeżeli chodzi o spanie w samochodzie, jest tak samo jak w Polsce, czyli raczej nie wolno, ale raczej nikt nie powinien się do tego przyczepiał, jeżeli nie będziemy robić burt czy jakiś nie wiadomo czego, jakiego bałaganu, prawda? Także zobaczymy. Myślę, że Czemu by się tu dzisiaj nie kimnąć? No to ja bym mógł cały w ogóle tutaj spać. O, tu, w tym miejscu. I chyba dzisiaj tak zrobię. Także powiem wam, że fajnie. I bardzo mnie cieszy to, jak Didi się cieszy ogólnie. To jest takie niesamowite. Takie, naprawdę, to cieszenie się jest takie prawdziwe szczęście. Takie wow, morze, wow, kamyczek. Takie właśnie fajne, takie fajne rzeczy. Naprawdę mi się to... No, fajne, nie? No ja... Mnie jest, nie wiem, jakoś tak ciężko ostatnio, nie wiem, tak doceniać te takie piękne miejsca. Nawet ta Chorwacja, tak, a Chorwacja turystyczna, ble, ble, ble i od razu jakieś takie marudzenie. Podoba mi się, naprawdę pięknie jest, szum morza i tak dalej, ale tak, no co no. No nie, no podoba mi się, co ma mi się nie podobać? Patrzcie na to, ale woda. Babe!
Babe, look there!
What?
A crab! Oh my god, look, it's so big! Did you see?
Yeah?
Look at that! Oh my god! Oh my god!
<laughs>
Oh my god! Oh my god! Look at this!
No i właśnie o tym przed chwilą mówiłem. No, także no dla mnie krab jest krabem, prawda? A tu jest taka energia, to jest w ogóle niesamowite i też zaczynam jakby doceniać właśnie takie, przyglądać się temu, tak spoglądać na te takie małe, maciupkie, piękne rzeczy, jak właśnie krab, czy jakieś kamyczki, jakieś tutaj motylki, no to jest niesamowite. Także też wam właśnie polecam, żeby po prostu zacząć patrzeć się na rzeczy codzienne, po prostu na nowo. To jest naprawdę fajne i warto. I wtedy można tak chyba docenić naprawdę życie, nie? W końcu. No dobra, koniec mojego coachowania. Idziemy coś nagrać, albo zjeść, albo wziąć tabletkę, bo zęba chyba muszę wyrywać.
No i w końcu kolejna noc za nami. Tak jak widzieliście, spaliśmy sobie praktycznie nad samym morzem, można powiedzieć, że na plaży. I teraz jak wygląda sytuacja <laughs> ze spaniem w samochodzie w Chorwacji? No wygląda to bardzo podobnie z kwestii prawnych, że raczej nie powinno się spać w samochodzie poza miejscami do tego wyznaczonymi, czyli kempingami. Ale za bardzo no ludzie no nie mają z tym problemów, czyli tak jak na przykład w Polsce, jak nie będziecie robić mówię, bałaganu, śmiecić i tak dalej, to powinno być cacy. Także do nas się nikt nie przyczepił. Spało mi się naprawdę bardzo dobrze. W końcu mogłem sobie rano wyjść na roleczki, bo jest, powiedzmy do tego, są do tego warunki. Mam nadzieję, że nie huczy wiatr. No i co mogę powiedzieć? Kurcze pieczone. Ciepło jest, fajnie. No i w sumie zapomniałem wam opowiedzieć jednej historii, która spotkała nas w Słowenii, tam za chwilę przed, tak naprawdę wieczór przed porankiem, w którym dostaliśmy kwita na 100 eurasów, to <laughs> słuchajcie tego, niesamowita historia, bo przyjeżdżamy, szukamy miejscówki do spania, do zatrzymania się i tak dalej. Zatrzymaliśmy się właśnie w tamtym miejscu. Stoimy i tak jeszcze praktycznie, jeszcze chyba nie zdążyłem nawet wyłączyć silnika i patrzymy się, a tam baba z lasu biegnie, nie? I słuchajcie tego, biegnie baba z lasu, ja się patrzę na Didi i żartuję, ty, pewnie ją jakiś niedźwiedź goni i tak dalej. Ogólnie to w Alpach Julijskich jest dosyć sporo, chyba jest ponad 400 niedźwiedzi. I słuchajcie tego, dam tylko jej klucze. If you want key. I słuchajcie tego. I faktycznie patrzymy się na nią, a kobieta ma rozdarte spodnie, ma ten, krzyczy, macha do nas pomocy i tak dalej. Patrzymy się, taki biały Mercedes, czy tam białe BMW, takie widać, że takie nowe, ładne, eleganckie, białe auto podjeżdża koło niej.
Ignoruję ją totalnie. I macha do mnie jakoś tak ręką i odjeżdża. Mówię, o co chodzi? Kobietę zaatakowało jakieś zwierzę w lesie, może wilki, może coś tam. Nie mam pojęcia, nie? Podchodzę tam do niej, ona krzyczy zapłakana, te spodnie podarte, on kuleje. Mówię, no nie, no za chwilę tu przylecą wilki, niedźwiedzie, zabiją nas wszystkich, nie? Okazało się niestety, że gościu z białego samochodu to był po prostu jej mąż, który ją pobił, czy w ogóle ją wyszarpał, był najebany, piany, przepraszam. I co? I po prostu ją gdzieś zostawił ją w środku lasu i pojechał do Lublany, czyli jakieś 60 km stamtąd, nie? No to co, no to zapakowaliśmy ją do samochodu, do najbliższego szpitala jakieś 15 km było. No i co? No i zostawiliśmy ją tam, chociaż chcieliśmy z nią zostać. Chociaż powiedziała, że zostawcie mnie, ja tam zadzwonię do jakiejś koleżanki i tak dalej. No i myśleliśmy, że nie wiem, że uratujemy komuś życie, to karma nam jakoś tak fajnie wróci, będzie przyjemnie, <laughs> a potem pół, to co widzieliście w ostatnim odcinku. No niestety, no ale tak nam się udało uratować kobietę przed niby niedźwiedziami. <laughs> No i jeszcze tak naprawdę trzymając konwencję pandemia travel, no to co mogę powiedzieć? Tak naprawdę, tak jak widzicie, ludzi tutaj na tych plażach, plażykach chciałem powiedzieć, jak powiedzieć, mała plaża, plażuniach, <laughs> na małych plażuniach. <laughs> Cały czas są ludzie. Jeżeli chodzi o maski, to faktycznie w sklepach, patrzcie w ogóle na tą wodę, nie, jaka jest niesamowita. Jeżeli chodzi o maski, to tylko trzeba mieć założoną maskę w sklepie. Poza tym totalnie wszyscy mają to w tylnej części ciała i nie chodzi mi tu o plecy. No, więc no myślę, że jak ktoś się cały czas, nie wiem, ma obawy przed wyjazdem i, nie wiem, użycia tych wakacji naszych, tej pięknego lata europejskiego i chciałby przyjechać do Chorwacji nad piękny Adriatyk, to myślę, że cały czas jest szansa, bo tak naprawdę warto, czemu nie? Jest bardzo ładnie, jest ciepło. Koronawirus tutaj, można powiedzieć, że przestał istnieć <laughs> na czas wakacji, zrobił sobie również urlop. <laughs> No co mogę więcej powiedzieć? Także jak jeszcze się nie zdecydowaliście, bo się boicie, czy macie obiekcje ze względu w pandemii, to rozbijam wam obiekcje tym właśnie oto nagraniem. Jest spoko, jest fajnie, nie ma się czego obawiać. No i korzystając z okazji, że Didi postanowiła trochę posprzątać w samochodzie, jest tam niestety za mało miejsca na dwie osoby, więc ja postanowiłem znaleźć sobie miejscówkę, taką jak tutaj, zrobić jakiś szybki trening, niestety nie na TRX-ach, ponieważ je zgubiłem.
<laughs> Tak, zgubiłem jedyną wartościową rzecz w moim życiu. <laughs> Także niestety mam do użytku tylko rurki, ale w sumie Piotrek ostatnio zainspirował mnie trochę handstandingiem, więc może spróbuję zrobić kilka ćwiczeń jakby wspomagających właśnie stanie na rękach. I zobaczymy, może coś wymyślę, może coś nagram, zobaczymy, jak to będzie się działo. Mam tripoda, więc zobaczymy. No co mamy nie zobaczyć? No człowiek nie taki, co by nie zobaczył. Jak macie jakieś pomysły na jakieś ciekawe treningi, czy może jakieś innowacyjne FIFA Rafa ćwiczenie, to dawajcie znaka, bo może jestem nie na bieżąco. No to oczywiście zaczynam rozgrzewką, która jest już za mną. Cisnę podciąganie. Robię podciąganie w formie piramidalnej, czyli lecimy sobie 10 serii po 10 serii, 2 razy po 12, 2 razy po 10, 2 razy po 8, 2 razy po 6 i 2 razy po 4. No i jedziemy. <laughs> No i jak było podciąganie na szeroko, tak jedziemy sobie wąsko. Głowa raz z jednej, raz z drugiej. Ała. No i może się mylę, ale ćwiczenie, które teraz będę robił, wydaje mi się, że powinno być spoko, jeżeli chodzi o podstawę stania na rękach, złapanie tego balansu. Z tego co pamiętam, nazywa się to basana, jest to pozycja z jogi i wygląda mniej więcej tak. Jako dodatkowe ćwiczenie przy tej pozycji można sobie zacząć robić tak, że odkładać jedną nogę do środka, potem drugą, potem jedną, potem drugą. Brzuch przy tym pracuje jak powalony. No i żeby w efekcie końcowym móc zrobić taką fajną pozycję.
Czyli można powiedzieć, że basanę taką z nogą. A szczególnie basanę powinno się, z tego co wiem, robić w ogóle bez podpierania, na samych rękach. Ale jako że tak naprawdę ani nie jestem joginem, ani handstanderem, te ćwiczenia tak naprawdę mega, no, dają mi w kość. Także ja jadę dalej i lecimy dalej. No co, no lecimy, no jak nie lecimy, no lecimy, misiaczki. No i co, myślicie, że z basany mogę już przejść do stania na rękach? Dobra, sprawdźmy. Jak Piotrek to oglądasz, to spróbuj może skomentować i mnie poprawić. Spróbujmy zrobić tak, jak mówiłeś na ostatnim filmie, czyli spiąć dupę i po prostu stać na rękach. <laughs> Spróbujemy. Ała, na kamieniach nie radzę. A długa droga jeszcze przede mną. Także ja idę jeszcze spompować sobie ten triceps i cisnę do Didem, bo <laughs> pewnie już biedna tęskni za mną. Ta, na pewno. <laughs> No niestety nie tęskniła za mną aż jakoś tak bardzo, chociaż nawet nie wiedziałem, że zleciały mi 2 godziny na treningu, więc była lekka spina, ale postanowiliśmy, że po prostu rozluźnimy się, wpadniemy trochę do tego, do nazwijmy to sklepu, super sklepu, supermarketu na Wi-Fi Rifi, podpisywać trochę na komentarze i tak dalej, wszystko i tak poświęcać sobie, poświęciliśmy trochę czasu właśnie na social media i szczerze wam powiem, że tak wam zdradzę taki sekret. Jeżeli chodzi o filmy, które oglądacie i wszystkie komentarze, które czytacie i tak dalej, które odpisuję, no to to wygląda tak, że przede wszystkim cały czas nagrywam. To już uwielbiam nagrywać, także to jest takie normalne. Ale jeżeli chodzi montaż jednego filmu, który trwa powiedzmy 20 minut, no to to jest powiedzmy jakaś godzina, tak żeby było mniej więcej wszystko w porządku. Potem trzeba to zrenderować, czyli powiedzmy, że powiedzmy półtorej godziny montaż, pół godziny do 45 minut, zależy od długości filmu, to jest render. <laughs> Potem trzeba to wszystko wstawić w internet, którego po prostu nie mamy cały czas pod ręką, więc musimy sobie organizować cały czas gdzieś w jakichś czy knajpach, czy kawiarniach, czy właśnie takich miejscach jak tutaj.
Więc to jest około paru godzin po prostu pracy, plus odpisywanie na komentarze, odpisywanie na wpłaty Patronite. W ogóle dziękuję wam serdecznie z całego serca. Myślę, że każdemu udało mi się odpisać. Także jeszcze raz dziękuję, na pewno będę jeszcze o tym wspominał nieraz. Także tak, żebyście wiedzieli, że tak naprawdę zrobienie jednego filmu i odpisanie na komentarze to dziennie poświęcam około 4,5 godziny minimum, żeby to wszystko grało, huczało i tak dalej i żeby mieć z wami jakby cały czas stały kontakt. Także mam nadzieję, że w ogóle dziękuję serdecznie jeszcze raz za oglądanie reklam, przez co mogę zainwestować w jakiś mobilny internet, żeby cały czas być na bieżąco i robić to w tym tak zwanym międzyczasie. No i chyba zgubiłem maseczkę w ogóle, którą miałem gdzieś w ręku. Ale ja to jestem FIFA Rafa. No, a także co, my ciśniemy sobie dalej. Jest piękny zachód słońca ze sklepu, widzicie? No i co? No, ciśniemy, no co, idziemy coś zjeść, kurczę, jakiegoś grilla zrobić, bo czemu nie, ciepło jest. No i dzisiaj wybraliśmy takie miejsce do przyrządzenia kolacji. Dzisiaj prawdopodobnie uda mi się może w końcu rozpalić tego grilla. Dlatego przyjechaliśmy tutaj, a nie zostaliśmy gdzieś bliżej. No i co? Rozpalmy grilla. No!
Why no?
What is the plan now?
I want to eat.
Me too.
So, we're just waiting for you.
So, babe, what do you want to prepare tonight?
I don't know, a little bit fresh. Vegetables, onion, <laughs> as always, garlic.
And the onion is kind of Polish fruit.
Yeah.
<laughs>
Okay. What do you want to say with that?
When we will arrive to Poland, you will see.
Okay.
<laughs>
Just explain me.
No, now I want to hear it will be vegetables with meat or without meat. You know that I need a lot of meat.
Yeah, that's why we bought meat. You know, we can't save it for tomorrow, so I will prepare it for today.
Thank you.
Yeah, you're welcome. Can you hold the light?
Yes, of course. So we have our rice. A lot of rice. <laughs>
Yes. Now watch me burning.
Okay, maybe I can hold it and you can hold the camera and everything.
Where's my other... Oh, I don't know where I put it. Where's the knife gone?
Przypał.
Oh, I know where I got it.
Przypał, przypał. To nie ja.
I don't know.
Okay, let me help you maybe, okay? Can you?
Yeah.
You want to put it to the car?
Please be careful. No, just on the floor.
Oh my god, there's a lot of rice! Hello.
Okay, thank you.
Ah. Oh.
I hope it's done.
We will feed, I don't know, African village or what?
So funny, funny.
<laughs> A little bit.
<laughs> No.
Oh my god, it's food for the next days.
Yeah, we will eat rice now and then we can eat tomorrow again. So I have... Can you take it?
Yeah.
Because I have to put the other stuff up there.
Yes, yes, of course. Where?
So just let it there.
Here?
Yeah.
Okay.
Here, take it. Okay. I got attacked by all these fucking bugs. So you see, it's not a lot. We're eating that now. That's for tomorrow.
Yeah, it will be for tomorrow, yes, of course.
Not that.
Przerąbane chyba mieć chłopaka vlogera.
Where did you put the towel?
Oh, here. Oh my love, I got it.
Mm-hmm.
W sumie nie mam pojęcia, dlaczego nie położyliśmy grilla tam, gdzie jest światło, tylko latamy z latarką jak idioci. No ale poprawiłem się i przeniosłem grilla.
Okay, super.
Dobra, ja idę montować ten film, który teraz oglądacie dalej, bo widzę, że tylko tutaj tak naprawdę przeszkadzam. I nagram, jak już będzie gotowe. Dobra, nie obraźcie się, ale zwyczajnie po prostu oszczędźcie mi nerwów dzisiejszego wieczoru. <laughs>